Rzygasz się, ty głupku.
Proszę Państwa, to jest właśnie śniadanie. Kot razem w rodzinie.
Najadłeś się? Masz.
Ładnie z nami.
Taruś. No.
Z talerzyka je ładnie, pokaż, jak ładnie jesz.
Proszę. Taruś, patrz, no to masz.
Mhm. O, tak ładnie. Z talerzyka, tak? Razem z panią. Już zjadł nam całą szyneczkę. Całą szyneczkę nam zjadł. Proszę. Jajeczniczka, śniadanie. I kot w rodzinie. Kot w rodzinie. O. Czaruś, tu masz. O.
To już się najadł.
Już się najadłeś? Tak? Kituś, już się najadłeś?
Już dziękuję.
Już się najadłem?
Mhm.
No. Brawo, brawo, brawo. Brawo. Tak. To jest to. Kot na śniadaniu. Dzisiaj jajeczniczka. I cała rodzina musi jeść, nie? Śniadanko rano, prawda, kocie? O, brawo, brawo.
To po prostu komedia.